Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Czarny. Dziś zagramy sobie w FIFA piętnaście Ultimate Team odcinek piąty, czwarty, piąty. No i są jaja tak, bo brr, miałem już nagrać dwa mecze temu. Szkoda gadać, po prostu szkoda gadać. Wygrałem jeden zero. Poprzedni, ostatni mecz, który no nie nagrałem. Grałem ze składem brązowym i ledwo wygrałem. Później remis trzy trzy. Także mi się wkurwił, że przestałem mówić na nagraniu. I Dream Team trzy jeden, jeszcze wtedy byłem w formie. Zobaczymy co teraz. Jak teraz u mnie jest z formą. Składem z Bundesligi. Ja w ogóle myślę, czy czasem, żeby po prostu nie wyjebać tego składu z Bundesligi, bo mi się naprawdę gra kiepsko. Ale też nie można zwalać na zawodników, tak? Kurwa, mo-, jestem słaby może jak drucianka, ty. Dobry skład, może mi w końcu wyjdzie mecz. Widzę tutaj ofensywne, prawda? Yy, informy. Fajnych chłopaków ma. Z Bundesligi, tak jak ja, to Bundesliga na Bundesligę. No i te widełki są, nie? No to w środku gry bardzo mądre ze strony ja i tak. Rewelacja. To jest coś nieprawdopodobnego. Nie wiem, tak naprawdę to jest błąd w środku gry wprowadzać takie coś. FIFA szesnaście niech wprowadzą jak najbardziej.
Witają Państwa Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Szaranowski.
Dobra, teraz koniec pieprzenia. Nie ma tych radarów.
Dobrze, Błaszczykowski rozciąga grę.
Kto jest przy piłce? Nie wiem, czy wy też tak to widzicie.
Łatwo, łatwo, za łatwo oddali tę piłkę.
LOL? Jaki bug, ty? Zagraj tu do Ramosa.
Asio.
Karny! Tak go trochę przytrzymałem i karny, o to chodziło. F C X, kurwa w dupę. Dawid Galaba, prawda, jest cipką. Sfaulował mi tutaj Czarnucha na polu karnym. No był faul, był faul. Trochę żem wymusił.
Decyzja sędziego.
No ale faul, kurwa, karny trzeba to teraz wykorzystać.
Zdziwiłbym się, gdyby nie zatrzymał gry.
Tylko jak strzelać, jak strzelać, chłopak, jak strzelać, ty? Pojawił się chód. Jak strzelać? Może środek? Nie, pierdolę.
Wytrzymał.
Dobra, i tak by w środek weszło.
Znakomicie strzelił.
Zrób fiko, znaczy tego, ładnie, Adrian Ramos, no wreszcie coś pozytywnego, ósma minuta i prowadzimy jeden do zera, L K S, L K S, ruch Moszowa, siabada, bada, je, je, je. Jest brameczka. Dobra, jeszcze raz do Błaszczyka.
Błaszczykowski.
O, nie dał się, ale mamy piłkę.
Niestety stracił piłkę.
No, jaj, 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 jaj.
Zdecydowanie.
Kto to strzelał z ósemką ktoś?
Sędzia sygnalizuje rzut rożny.
Chyba Mkhitaryan. Nie mają różowe koszulki, to wiadomo o co chodzi. Ani to nie strzela, ani co, tylko się patrzy.
No nie nazwałbym tego zwycięskim pojedynkiem.
Ja, on jest tu sam, lol. Byłem przekonany, że tu będzie jakiś obrońca jeszcze. Przestrzelę chyba. Ajajajajaj. Myślałem, że przestrzelę w górę, a ten down strzelił w boczną siatkę. No czemu by nie? Czemu by nie, tak? No. Nie ma spalonego, dobra, i Adrian Ramos.
Może Musi być strzał!
Gol! No!
Cudownie, totalnie!
Wreszcie! Już miałem strzelić na krótkie, ale jednak się zdecydowałem na długie. Jest to! No wreszcie jest ładny mecz ze strony Ruchu Moszowa. dwa zero Adrian Ramos. Czarne to czarne, tak? Szybkie to to popatrzcie, o, tu ładnie biegnę. I gol. To znaczy z lewej nogi strzelała, jest chyba prawonożny, jeżeli się nie mylę. Ładnie Adrian, ładnie.
Casio.
Casio, tak? No i Adrian Ramosik.
Spójrzmy, szansa!
Ja pierdzielę, ty!
Nieczysto uderzona piłka poszła w
Ty kurwa, co ty kurwa w parku grasz? Pojebawszy Neuer, co ty tutaj ekwilibrystujesz? Pojebawszy też? Ja pierdzielę. Dobra, tu Szwegler wygra pojedynek główkowy. Nie wygrał, ale mój przeciwnik mi podał piłkę. Mega niekonwencjonalnie ten koleś gra.
Dobrze, udane czyste odebranie piłki.
Tak śmiesznie trochę, kurwa. Nie wiem jak to nazwać. Ty, dobra, już tu Bernat. A upgrade'owali go w chuj. No i dobra, no i jest ładnie. Jest ładnie z naszej strony.
Sędzia kończy pierwszą połowę dwa do zera.
Po pierwszej połowie jest ok.
Za nami pierwsza połowa tego meczu.
Ten Finlandczyk oddał cały jeden strzał, cały jeden strzał ofensywnie.
Wydaje się, Darek, że wszystko ustawił.
No i wiadomo, nie oddał ten jeden strzał i w pizdu, kurwa, gra jak cipa. Niby strzeliliśmy z karnego jedną bramkę, ale co, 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 co.
Ruszyli drugie czterdzieści pięć minut.
Ale drugą już normalną na szczęście. Pokazaliśmy coś wreszcie. Aż, aż przykro, aż przykro patrzeć, jak on gra.
Casio. Interesująco.
No i Adrian Ramos.
Uderzenie dynamitowa.
No już myślę, że nie wpadnie. Jest druga bramka Adriana. A, ta sama cieszynka, a co? Hashtag easy, tak? Tak to można określić.
Co mogą osiągnąć tak grającym bramkarzem? Czuję, jakbym tracił wzrok.
Jak co mogą osiągnąć? Gówno, tak?
Czy on w ogóle tam jest?
Podobno Neuer nic nie broni.
Pomylił się, chociaż
Ale szczerze, ja tego nie doświadczę. Chujów w stonie.
Papastapulos.
Ja pierdolę, straciłem piłkę. Sokratis! Już drugi raz się tak zdarza. Nie, to nie w tym meczu. Ale będzie podawał. Ja to czuję.
Będzie strzelał?
Strzelał! A, debil!
Ależ teraz przestrzelił.
Ale wyczekałem go dobrze, dobrze.
Nie złapał właściwej równowagi.
Lewandowski to był. Z lewej nogi. To wiadomo, umie to strzelać z lewej nogi? Nie. Piszczu, podasz do mnie? No ładnie, Piszczu, ładnie, żeś chciał. Jeszcze faul, ja pierdolę, jak on gra.
Mamy interwencję arbitra. Zobaczymy, czy sięgnie po kartę.
Ja tego nawet nie skomentuję, ty. Zagraj tu od razu, no to mi się nie chce klikać L dwa.
Jest gwizdek sędziego i zobaczymy.
<laughs> Czerwona. No i rage quit, rage quit, no. No, co, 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 co tu pokażę? Kurwa. Historia sezonu, tak? Będzie pierwsze miejsce, mi się wydaje. Ale raczej to jest pewne. Ramos, ładny mecz. Trzy bramki, jednak był hat-trick ze strony Ramosa. Jednak był hat-trick. trzy tysiące czterysta monet. I może zaszalejmy na rynku. Oczywiście zjechałem go jak psa. piętnaście punktów zwycięstwo, cztery trzy zero bilans. No jak na dziewiątą ligę to... To jest słabe. No a cóż, a to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeżeli się podobało, to zostaw łapkę w górę, skomentuj, udostępnij, zasubskrybuj. Na razie, cześć!